Witaj. To nagranie ma na celu wzmocnienie Twojej wiary w obfitość, która jest już częścią Twojego życia. Pamiętaj, że regularne powtarzanie tych afirmacji pomoże Ci przyciągnąć dostatek i bogactwo w każdej dziedzinie Twojego życia. Usiądź wygodnie. Możesz zamknąć oczy. Weź głęboki oddech. Wdech i wydech. Skup swoją uwagę na moim głosie i swoim oddechu. Pozwól ciału się zrelaksować. To czas dla Ciebie. Z każdym oddechem uwalniaj napięcie i napełniaj się spokojem i energią. W tej chwili spokoju i wewnętrznego bogactwa przed Tobą czas, który poświęcisz na otwarcie swojego serca i umysłu na obfitość i dostatek, które są Twoim naturalnym prawem. Jesteś gotowa, by przyjąć obfitość i dostatek, które płyną do Ciebie z nieskończonych źródeł. Afirmacje możesz powtarzać po mnie w myślach lub szeptem. Wdech i wydech. Jestem otwarta na nieskończoną obfitość wszechświata. Wszystko, czego potrzebuję, przychodzi do mnie w odpowiednim czasie i miejscu. Jestem magnesem na dostatek i bogactwo we wszystkich aspektach mojego życia.
Obfitość pieniędzy, miłości i szczęścia otacza mnie każdego dnia. Zasługuję na sukces, bogactwo i spełnienie we wszystkich dziedzinach życia. Każda decyzja, którą podejmuję, prowadzi mnie do większej obfitości i dostatku. Moje myśli są pozytywne, a moje działania przyciągają dostatek. Wdech i wydech. Pieniądze przychodzą do mnie z różnych źródeł i w nieskończonych ilościach. Cieszę się każdym aspektem obfitości, który manifestuje się w moim życiu. Z wdzięcznością przyjmuję bogactwo, które wpływa do mojego życia każdego dnia. Mieszkam we wszechświecie obfitości. Z radością i wdzięcznością przyjmuję wszelkie dobrodziejstwa, którymi mnie obdarza. Pozwalam, by prowadziło mnie serce i intuicja, której ufam. Sukces jest tym, na co zasługuję i czego oczekuję. Moje myśli i działania są spójne. Obfitość i szczęście jest mi przeznaczone i na nie zasługuję.
Wszechświat kocha mnie i działa dla mojego dobrostanu. Obfitość jest na mojej drodze i przyjmuję ją z radością. Każdego dnia, dzięki swojej otwartości na dary wszechświata, jestem coraz bliżej osiągnięcia swoich marzeń i celów. Zasługuję na wszelką dobroć i dobrobyt, którymi jestem otoczona i jestem za nie wdzięczna. Zasługuję na niezliczone dobrodziejstwa, którymi wszechświat mnie otacza. Wdech i wydech. Teraz skup swoją uwagę na sercu. Poczuj, jak ciepło i miłość wypełniają Twoje wnętrze. Zaufaj, że dostatek jest już częścią Twojej rzeczywistości. Wdech i wydech. Jestem źródłem nieskończonych możliwości i kreatywności. Każdego dnia mój sukces rośnie, a mój dobrobyt się powiększa. Z radością przyciągam do siebie bogactwo i dostatek. Mam nieograniczony dostęp do wszelkich zasobów, których potrzebuję, aby żyć pełnią życia.
Moje życie jest pełne obfitości, szczęścia i miłości. Zasługuję na wszystkie dobre rzeczy, które do mnie przychodzą. Otwieram swoje serce i umysł na nieskończone możliwości wszechświata. Pieniądze wpływają do mojego życia w łatwy i przyjemny sposób. Kocham pieniądze, które codziennie do mnie płyną. Każda decyzja, którą podejmuję, przynosi mi większe szczęście i dostatek. Z wdzięcznością przyjmuję dobrobyt, który płynie do mnie każdego dnia. Wdech i wydech. Obfitość jest częścią mojej istoty. Wszystko, czego potrzebuję, jest już we mnie. Moje serce i umysł są pełne pozytywnej energii. Kontynuuję swoją podróż ku dostatkowi z pełnym zaufaniem do siebie i wszechświata. Wdech i wydech. Każdego dnia z łatwością przyciągam obfitość do swojego życia. Każdy mój krok prowadzi mnie do większego bogactwa i spełnienia. Jestem wdzięczna za wszelkie obfitości, które już posiadam.
Jestem w harmonii z energią bogactwa i dostatku. Moje życie jest wypełnione radością, sukcesem i obfitością. Każdy dzień przynosi nowe możliwości wzrostu i bogactwa. Jestem twórcą swojego dostatku i bogactwa. Wszędzie widzę wskazówki, które prowadzą mnie do szczęścia i dostatku. Wszystko, czego potrzebuję, przychodzi do mnie z łatwością i w odpowiednim momencie. Obfitość jest moim naturalnym stanem. Jestem magnesem na bogactwo, dostatek i radość. Wdech i wydech. Teraz w chwili spokoju poczuj, jak każda z tych afirmacji wnika głęboko w Twoją podświadomość. Z każdym oddechem przyswajaj tę energię obfitości i dostatku. Wierzę w to, że jestem godna wszelkiego dobra, które już jest w drodze do mnie. Pozostaj w tej chwili ciszy, napełniając się energią obfitości przez kilka kolejnych oddechów. Obfitość jest moim naturalnym stanem. Wdech i wydech.
Kiedy będziesz gotowa, delikatnie otwórz oczy z pełnym przekonaniem, że obfitość i dostatek są Twoim naturalnym prawem. Idź przez dzień z pewnością siebie, wiedząc, że wszystko, czego potrzebujesz, jest już w Twoim zasięgu. Wszystko, czego potrzebujesz, jest w Tobie. Życzę Ci pełni obfitości, szczęścia i dostatku. Powodzenia.